Inspiracja. Coache, poradniki, pozytywne myślenie, siła przyciągania. A wszystko po to, aby się mentalnie zmasturbować. Zobaczyć na chwilę iskierkę nadziei na końcu gównianego tunelu nazwanego życiem. Podjarać się przez dwie godziny, nie wiem, dwie doby, dwa tygodnie. O, tutaj mogę góry przenosić, a potem o wszystkim zapomnieć. Ale dlaczego ja o tym wszystkim mówię? Moi drodzy, jedno pytanie, które pojawia się bardzo często, a doprowadza mnie do furii, to jest jak zacząć? Jak zacząć odchudzanie? Jak zacząć przygodę z treningiem siłowym? Jak zacząć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, generalnie to jest taka postawa, że oczekujemy otrzymania jakiejś tajemnej formuły podanej na srebrnej tacy przez nasz autorytet, które, która wyeliminuje jakiekolwiek prawdopodobieństwo porażki. Cóż, mam dla was dobrą wiadomość. <clears throat> Niepowodzenie pojawi się prędzej czy później. Eee, I wtedy sprawa jeszcze bardziej się uprości, bo albo zmierzycie się z tym niepowodzeniem i pójdziecie robić dalej swoje, albo się poddacie, eee, no i wrócicie do bycia kimś, kim być nie chcecie. Eee, także słuchajcie, przestańcie analizować, wnikać, zgłębiać, zastanawiać się, a może zacząć tak, a może siak. Nie, po prostu zacznij to robić, tak? Innymi słowy, jeśli chcesz przebiec maraton, ubierz sobie dzisiaj trampki i przebiegnij pięćset metrów. Eee, jeśli chcesz zacząć chudnąć, no to o ile nie jesteś kompletnym kretynem, wiesz, że trzeba się ruszać i trzeba zwracać uwagę na to, co się je. Od tego zacznij. I ktoś powie, no dobrze, ale ty ignorujesz wiedzę. Nie, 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 moi drodzy. Najcenniejsza wiedza to jest ta, którą zdobywamy w trakcie trwania procesu. Mało tego, ten sposób nauki jest najszybszym sposobem nauki. Zwróćcie uwagę na magistrów ekonomii tkwiących na uczelniach po kilkanaście lat, uczących innych, jak robić pieniądze, a gdy sami zarabiają po dwa i pół, trzy klocki na rękę.
No, także słuchaj, nie przejmuj się tym, że idąc pierwszy raz na siłownię będziesz wyglądał jak idiota, że ktoś będzie patrzył, że jesteś gruby, że ktoś będzie nabijał się z formy twojego ćwiczenia. Nieważne, ty się uczysz i to uczysz się bardzo szybko w ten sposób. A wiedza później przyjdzie sama. Zresztą rozpoczynając jakiś proces, nigdy nie rozpoczynasz go w samotności. Prędzej czy później natrafisz na ludzi, którzy są lepiej od ciebie poinformowani, są, no mówiąc prosto, są mądrzejsi od ciebie w danej dziedzinie <laughs> i się będziesz uczył od nich. Tyle i aż tyle. Także przestań jeszcze raz kombinować, analizować, wnikać. Zacznij robić. Tak? Bo możesz mieć super opanowaną teorię, ale bez praktyki jesteś nikim. No i tutaj tak na zakończenie ja powiem, błagam, niech mi ktoś tylko napisze, że ja jestem jakiś motywator, inspirator albo nie daj Bóg in-, influencer, to mnie szlak jasny trafi, krew jasna zaleje, pierdolę, nie będę już więcej nic nagrywał. Po prostu pojawiła się w mojej głowie dzisiaj taka myśl, którą uznałem za, jak na moje możliwości intelektualne, dość błyskotliwą i postanowiłem się nią z wami podzielić. Także moi drodzy, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.